Ok. Mamy już składniki na rewolwer, bo wykraftowałem stół poziomu drugiego, żeby zrobić stok i musiałem sobie pododawać tutaj w tierze drugim. O, tutaj stok. I tutaj musiałem jeszcze wziąć, gdzie to jest? O, śruby, tak? Śruby. No, tak naprawdę to moglibyśmy i karabin nawet. Ale zaczniemy od no, rewolweru. Tutaj mamy lufę też, która już zwiększa obrażenia zasięgowe z kopru. Robimy eksperyment. Mamy śruby, które jedna jest z kopru, jedna jest z tinu i zobaczymy, czy, czy będzie to miało znaczenie przy rewolwerze, tak? Czyli najpierw dajemy action, też mamy z kopru. Dodamy, o widzicie, zwiększa obrażenia, bo mamy, bo mamy to zrobione z miedzi, a nie z czegoś innego, tak? Śruby. O, śruby też mają znaczenie. Czy obrażenia, czy krytyczne. Ja wezmę zwykłe obrażenia. Czyli tu widzicie, wszystko ma znaczenie. A, i zobaczcie, jak jest wyższy poziom metalu, to i tier śrub jest inny. No, powinni tylko te ikonki podzmieniać pod kolor metalu, nie? Trochę to jest denerwujące. No i stok. Ja wybrałem, żeby go zrobić takiego drewna, żeby była no regeneracja zdrowia, bo nie było tam nic ciekawego, tak? Czyli mamy to i klikamy craft. No i broń się tworzy. Trochę na pustyni trochę tam udało się nakrafcić tych, tej esencji drugiego tieru. To by się wzięło. To chyba jest granat, nie? On kosztuje sztabkę. O, a może łuk? Długi dwadzieścia pięć kosztuje. O, to by się przydało, żeby lepiej wchodzić. Climbing pick. No dobra, zobaczymy. Dobra, mamy rewolwer i teraz musimy jeszcze amunicję. Ingot. No tinu mamy.
Gunpowder. A nie może być ten... A, to musi być już gunpowder taki normalny, a nie ten z kamienia. Na to wychodzi. Mam na myśli ten. O, crude gunpowder. Nie, to musi być... Aha, czyli to jest tylko do kulek, yy, do tej procy. A jak zrobić gunpowder? Bo ja mam no receptę na gunpowder? Tak po prostu? Yy, pewnie mam. To jest crude gunpowder. O, sidła. Ja nie mam. Już mam. No. Później tu jeszcze można craftować takie, o widzicie, rzeczy. No tutaj jest sporo, sporo ciekawych rzeczy. A, no i dobra, i mam amunicję. dwudziesty ósmy poziom. Obrażenia. Range damage, ale wiecie co, wydaje mi się, że kiedyś jeszcze był zasięg w statystykach. Nie tylko obrażenia, ale i zasięg, bo pamiętam, że, że broń krótka miała mniejszy zasięg, karabiny miały dłuższy zasięg. Ja pamiętam, że do pistoletu dodawałem modyfikat-, dobierałem materiały tak, żeby wydłużyć zasięg. Nie obrażenia, tylko zasięg. Będę musiał przejrzeć, czy mam gdzieś screeny stare, bo może mi się coś wydaje, bo tak na dobrą sprawę to co? Bo każda broń teraz ma taki sam zasięg, tylko się różnią obrażeniami. No, obrażenia ma spore. Większy niż łuk. I na dodatek jest jednoręczny. I zobaczmy, jakie to ma właściwości. Hmm. Czyli tak, lewym normalnie strzelamy. Całkiem szybko.
Prawym. O, kurde. Okej. Czyli tak. No i jak przytrzymujemy, to jeszcze wybieramy amunicję. No okej. Musimy tej amunicji trochę więcej skraftować. Dobra, wiecie co? Może sobie skraftujemy tego karabina. Bo tu mamy strzelbę. Strzelba może być fajna, ale może weźmiemy karabin. I co potrzebne jest do karabinu? Hmm. Skóra, stock, action, barrel. Aha. Czyli tak, action. Też trzeba zrobić z tego kopru. Robię od razu ze, trzy, ze, ze dwa. Tak. Barrel, lufa. Hmm. A z shaftu też od razu dwie lufy. Hmm. On tam jeszcze chciał. Leather i stock. Hmm. Gdzie robiło się skórę? Tutaj się robiło skórę? A może weźmiemy sobie to. No i musimy zrobić ten stok.
I znów lufa. Weźmiemy sobie to skradanie i żyćko. No i jeszcze musimy cartridge. O, jakie duże obrażenia. Zobaczcie, dwieście dwadzieścia trzy. I critical damage, jakie duże. Razy trzy. Ciekawe. Dobra, niech będzie tutaj. No. No to ta kusza trochę zaczyna odchodzić do lamusa przy takim. No, co prawda tam jeszcze jest kusza tego tieru. To może być fajne, nie? E, dobra, i zobaczmy pod lewy to jest strzał. O Jezu, jaki mocny. A, to jest jednostrzałowiec. A pod prawym mamy standardowo celowanie, ale odrzut. No a pod tym możemy amunicję, tak. No. Nie ma tu tego zasięgu właśnie. Nie ogarniam tego. Bo przecież nie jest to możliwe, żeby rewolwer miał taki sam zasięg. No tylko te obrażenia. Idziemy na jakieś zwierzątko. Myślę, że ten no, rewolwer będzie ciekawszy.
No dobra, kończymy odcinek, więc no, tak to wygląda. Mógłbym jeszcze tą strzelbę w sumie zrobić. A, dobra, zrobię ją. Wykosztuje się trochę. Ale ten rewolwer jest klimatyczny. Muszę przyznać. Nie podoba mi się. Co potrzebuję do... Stworzę od, od razu trochę amunicji. Czego potrzebujemy do tego? Barrel to wiadomo. Sa stoku nie mam. A, no to tylko stok. Hmm. Oj. Kurde, tu? Co to? A, wiem co to jest, dobra. Hmm. O Jezu. Klikniecie prawy, to idzie seria. Może uważajcie. I jeszcze raz tak. Jakie obrażenia. No ale to na pewno ma krótki zasięg, tak? dwadzieścia osiem. Zobacz. O kurde. Ale to ma wygląd. Jaki tak, aha, to używa. Aha. Dobra, a jak kliknę prawy? A, to trochę to taki odskok, nie? No i to jest standardowo. No chyba nie ma już takiego zasięgu. No nie wiem, będę musiał to potestować, no bo no bardzo dziwne, że tutaj nie ma zasięgu. Dziwne. No dobra. Także no mamy, mamy broń. Będzie można teraz się bawić.
No to dosięgło. No pytanie, czy pistolet by sięgnął. No, rewolwer. No ja na razie najbardziej z wyglądu to podoba mi się ten no, rewolwer, szczerze mówiąc. A jeszcze jest jednoręczny. Muszę skraftować ten granat, bo granat jest chyba off, off-handem. Można byłoby niezłe combo robić. Tu rewolwer, w lewej granat. O, tin. No nic, dobra. Kończymy.